A dzień dobry, gdzie państwo idą? Proszę zejść z drogi. Proszę zejść z drogi. No zobaczcie. Nie wolno tak chodzić po drodze. Uciekajcie tam, uciekajcie do krzaków. No sio. Witajcie! Dzisiaj znów taki kontrolny filmik. Powiem wam, cały czas wykopki. Ale mówię, nagram coś, bo znowu będzie, że Jarek się obija. A Jarek się nie obija, tylko tyle ma roboty. A, zgaszę. No zgaszę i powiem wam, że akcja wykopki jest na całego. Dwa pola dzisiaj kopię. To Jarek, poka, poka. No i cóż mogę wam powiedzieć. Z kopaczki jestem zadowolony bardzo. Tutaj kamerą nie pokażę za specjalnie, gdzie to kopię, bo to wszystko przy drodze i tak już samochody stają. Jak mnie widzą. Jest to miłe, ale wiecie. jeden, dwa, trzy, cztery, ale jak już jest dziesięć, dwadzieścia, to już tak... To już tak trochę przeszkadza w robocie. To już tak trochę ogólnie, no... No wiecie, nie będę wam mówił, wiecie o co chodzi. Dobra Jarek, jedziemy, no jedziemy. A tu jest mniej więcej już z półtorej. Zaraz będę musiał burtę zamknąć, bo już się nie da tutaj nasypywać więcej. No, działam już od szóstej rano. Tutaj bluza jest, bo z rana zimno. sześćdziesiątka robi pod przyczepą, dobrze się spisuje. Ogólnie... No i ogólnie nie ma obijania się, trzeba działać. A że temat jest taki, że w kółko jedno i to samo, no słuchajcie, wykopki zrobić trzeba, no. Jak się nie zrobi wykopek, to co to będzie? Nic nie będzie. Ale teraz mam taki pomysł, bo trzydziestka gorąca jest. Wiem, wiem, że to brzmi dwuznacznie. Ale ziemniaki świeżo są wykopane, mogą trochę podeschnąć. A my możemy pojechać i zmienić olej w trzydziestce. Na szybkości. No i cyk. Aj, no wiecie, co wam będę mówił. Sami dobrze wiecie, że na wsi trochę jest roboty. Zaraz, dwadzieścia dwa. dwadzieścia cztery? Całe życie byłem pewien, że dwadzieścia dwa. Nie, dwadzieścia cztery. Ten olej też tak trochę zmieniam bardziej, żeby sobie z wami porozmawiać.
Niż tak prawdę powiedziawszy, żeby zrobić coś konkretnego. dwadzieścia cztery. Bo znowu będzie Jarek, co się z tobą dzieje? A tu się nic nie dzieje, tylko się normalnie kopie ziemniaki. Nie na szybkości, tylko tak na spokojnie, bo to na kopaczce. To wiecie jak jest. To jest pierwsza wymiana. Yy, wymiana tego. Wymiana oleju z Superolu na Turdusa. Znaczy, chyba wiecie co mam na myśli. Już był wymienia-, już był wymieniany ten olej. To tam powiem wam, to są szczegóły. Ogólnie ja... O, nie mam, nie mam koszulki. A znowu jak nie będę miał koszulki, to będzie, że Jarek świeci na gościom. Dopiero teraz powiem wam, że... Dopiero teraz powiem wam, że... Właśnie, gdzie jest Alicja? Że jak się yy, posieje pszenicę na tych ziemniakach, to się trochę zlikwiduje tego badziewia. Ogólnie teraz trzydziestka jest odciążona i mało co robi. Przez to tak się bardzo nie przejmuję tym olejem. Ale filtr odkręcić trzeba i wymienić. Weźmiemy takie dziadostwo. Jarek, a kto zbiera ziemniaki? A powiem wam, to tajemnica. Powiem wam, każdy wszystko by chciał wiedzieć. Później jadą samochody przy drodze, robią zdjęcia. Trochę to jest niehalo. Ale dobra, nie będę narzekał. Dupa w odwrotną stronę. Nie, nie tak. O ty dziadu, ty... Hmm. Poszło. Mam nadzieję, że to było widać. To są jednak dobre te, kurde. O takie narzędzia. W rękach kiedyś w trzy osoby żeśmy próbowali odkręcić, nie bardzo szło.
Wiecie, czy Turdus, czy Superol, teoretycznie chyba nawet można je mieszać. Ale jak już jest taka trzydziestka zadbana, gorąca, to już warto, żeby jeździła na takim oleju trochę lepszejszym. Panie, czego tak? Jarek, bardzo udajesz łazapa ostatnio. Lubię, oglądam, to czasami mi się udziela, nie? Panie, ale to niepoważnie. No wiem, wiem, każdy ma swój styl, ale pozdrawiam serdecznie widzów Łazapa. Jestem z wami. Panie, a my z tobą. No, trzymajcie się. Dobra, gdzie jest nowy filtr? Pozdrawiam, yy, miałem kolegę z Sędziszowa na studiach. Yy, Sędziszów, Sędziszów, czerwony. No powiem wam, no nie chciałbym tutaj mówić, że inny kolor wygląda ładniej. Czerwony, ja wiem, czy tak ładnie wygląda. Może. Nie wiem, ale pozdrawiam Sędziszów. Ale wymieniłeś? Wymieniłem, panie, no jak, nie jak tak. Idziemy po lejek. Powiem wam, jak ja byłem młody, to Superol to był brany za taki olej jeden z lepszych. Tak jak teraz ja słyszę, że o, Superolu nikt nie leje. A kiedyś Superol w latach tam, załóżmy dziewięćdziesiąt pięć, to była klasa. Jak ktoś wlał na przykład Superolu do filtra powietrza, filtru, filtra? Jeden cior. To było, a, ale bogaty, ale mu się powodzi. Superol leje do filtru powietrza, ale panie, o to, to o. A mówię, kurde. Zaraz, zakręciłem kolek wylewu? Patrzcie, nie zakręciłem. Patrzcie, ale bym narobił, panie. O, to, o, to, o, to, o. Kurde, ale się z dwadzieścia dwa mi się zdawało, że jest. Że jest ten. Może w tym starym Ursusie jest dwadzieścia dwa? Dobra, zabieramy to. Powiem wam, w sześćdziesiątce jest łatwiej olej zmienić. W sześćdziesiątce wchodzi dziesięć litrów. A w trzydziestce to tak trzeba patrzeć, bo pięć i pół, pięć. A tutaj to jest tak, pięć, pięć i pół i tolerancja na bagnecie jest bardzo duża. To jest chyba specjalnie po to, żeby nie zatrzeć maszyny. Albo cholera wie po co, może jak ktoś jeździ po górkach. No i mamy filtr czerwony. Czerwony też niech będzie.
O to to. Powiem wam tak, piątka spokojnie wystarcza, żeby ciągnik bez jakichś tam większych tych obawów odpalić. Ale żeby to było idealnie, to trzeba jeszcze coś tam dolać. Na szczęście mam jeszcze pozostałości Turdusa po tamtym sezonie. To jeszcze cykniemy. Wiecie, wymiana oleju to nie są żarty. Zawsze warto to robić na trzeźwo, z otwartym umysłem. Jarek, ty tak robisz? No jak? Dobra, i starczy. Wiecie, ktoś by mógł pomyśleć, a Jarek ma sześćdziesiątkę, orzesz sześćdziesiątką, wszystko robisz sześćdziesiątką, kultywatorujesz, trzydziestka tylko tak sobie chodzi, bo chodzi. Nie, powiem wam, ile by ciągnik nie chodził, to trzeba ten olej zmienić. No przecież nawet przy tej kopaczce. Kopaczka, przy czym ona jeszcze robi? Redlenie ziemniaków, no kupę ma roboty, kurde. W zgrabiarce przede wszystkim, w przewracarce karuzelowej. Ile by tych motogodzin nie było, to jednak wiecie, trochę ten ciągnik chodzi. Zobaczymy, po jakim czasie się... No dobra, no cóż, ja się biorę za ziemniaki, za zbieranie. Wiecie, co już u mnie słychać, nie martwicie się, mam nadzieję. Także cóż, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!